Mordeczki, wielu z Was prosiło, żebym pokazał to moje ogrodzenie, jak to wygląda. To już pokazuję. Tak wygląda furtka. Wszystko wykonane w całości przeze mnie. Od fundamentu po wymurowanie z bloczka betonowego, docieplone styropianem, na to tynk silikonowy i tak to wygląda. O, tutaj takie se wymyśliłem mocowania zawiasów, też wszystko mój projekt, moja robota od początku do końca, z pomalowaniem, z wycięciem, wszystko i wyłącznie te ręce zrobiły. Tak wygląda brama. Tak wyglądają daszki, też mój projekt, dwie blaszki fajnie złożone do kupy. Nawet to wszystko zrobiłem sam, wszyściutko. No i pospawane, obszlifowane, pomalowane. Tak to wygląda. Mocowania tutaj, żeby było imitacja nitów, to są normalnie śruby zamkowe nawiercone i nagwintowane w profilu. Profil 12 na 12. No i tak to wygląda. I tak to wygląda w całości. Jeszcze nie ma domofonu, ale już nie będzie, bo będzie przeprowadzka za niedługo. Tak to wygląda. O, wszystko zajebane, kostka, wszystko od piachu, jak sypali ulicę. O, nawet chodniki na wsi mamy elegancko. Kosteczkę też sam robiłem. No, tak to wygląda. Tam krawężniki obsadzone, ale kostka nie zrobiona i już nie będzie zrobiona. Będzie przeprowadzka. Pozdro.